Arlecchino wraca do Fontaine, więc pomyślelibyście, że w końcu zaczną dziać się jakieś ciekawe rzeczy. No i faktycznie poniekąd parę ciekawych informacji Archon Questy wersji cztery jeden nam przekazują. Tożsamość Furiny staje pod znakiem zapytania oraz potwierdzają się pewne teorie graczy dotyczące Neuvilletta. Zanim jednak to się stanie, my sami trafiamy do więzienia. Przypomnijmy więc sobie, co działo się w akcie trzecim i czwartym Archon Questów Fontaine. Tak, w obu aktach, ponieważ połączyłem te dwa questy w jeden odcinek. Podejdziemy do niego też troszkę inaczej niż zwykle, nie będę wam bowiem opisywał, jak dokładnie one przebiegały, a skupimy się na najważniejszych wątkach. W końcu mówienie o tym, że biegaliśmy w kółko od miejsca do miejsca po więzieniu, sprawi, że wszyscy pośniemy. A skoro o więzieniu mowa, to zacznijmy nasze omówienie, bo faktycznie do więzienia trafiamy za sprawą planu Neuvilletta, który wysyła nas tam po to, byśmy dowiedzieli się, co stało się z Childem. Ten w więzieniu sobie był, ale zniknął i ślad po nim zaginął. Może i jego zniknięcie nie byłoby tu jakimś wielkim problemem samym w sobie, gdyby nie to, że a. Childe bądź co bądź jest Harbingerem, jedną z najważniejszych osób dla samej Caricy, kraju Archonki władczyni Sneznai. Oraz B. Inny Harbinger Arlecchino, która tyle co wróciła do Fontaine, chwilę temu wjeżdżała na ambicje podobno Archonce tegoż narodu, dosadnie sugerując, że informacja o stanie Childe'a jest dla niej niezwykle istotna. Szykuje się więc dyplomatyczny kryzys, no bo jak potwierdzić stan Childe'a, gdy ten jest w stanie nieobecnym? Kryzys zdecydowanie jest nie na rękę Fontaine, które to własnych kryzysów i problemów aż nadto, to też jak zwykle pada na nas, byśmy to my odwalili brudną robotę i Childe'a odnaleźli. Spoiler, nie znajdziemy go. W ogóle wydaje mi się, że wraz z postępem tych questów jakoś o Tartaglii prawie wszyscy zapominają, a ten biedny... A zresztą, dojdziemy do tego później. Samo więzienie, do którego trafiamy, ciężko w ogóle zwykłym więzieniem nazwać. Fortress of Meropide, bo to o niej mowa, to niejako autonomiczna twierdza powstała jeszcze u początków panowania Egerii, czyli poprzedniej Hydro Archonki. Początkowo było to miejsce dla wygnanych skazańców, którym sama Archonka powierzyła strzeżenie swojego sekretu. Sekretu, o którym to porozmawiamy w dalszej części odcinka, dobra? Obecnie służy nie tylko jako miejsce, do którego trafiają skazańcy, ale też jest fabryką z własną walutą, zarządcą w postaci noszącego miano Duke'a Wriothesleya oraz miejscem, które nie podlega pod Court of Fontaine. Stąd też taki Neuvillette potrzebował nas jako szpiegów, gdyż no sam żadnej władzy tutaj nie posiada. A my szpiegujemy całkiem dobrze, wtapiamy się w powstałe tu społeczeństwo, po kolei poznając kolejne sekrety tego miejsca i natrafiając na Lyney i Lynette. Zaraz, zaraz, to my po to poświęciliśmy pierwszy akt Archon Questa, by udowodnić niewinność rodzeństwa, by ci przy pierwszej lepszej okazji dali się wsadzić do więzienia? No w sumie to tak. Zrobili to podobno dlatego, że sama forteca skrywa pewien sekret, który koniecznie muszą odkryć, a no i Arlecchino udało się potwierdzić, że Focalors nie posiada przy sobie gnozy, co skłoniło ich do przypuszczeń, że gnoza właśnie tutaj gdzieś się znajduje. Jak już pewnie pamiętacie, jest im ona potrzebna nie tylko po to, by koniec końców wylądowała w rękach caricy, ale głównie po to, by z jej pomocą poradzić sobie z przepowiednią krążącą nad Fontaine. Decydujemy się więc współpracować z rodzeństwem, by odkryć, co tu się w tej fortecy tak naprawdę dzieje. A dzieją się dziwne rzeczy.
Po pierwsze, nocami miewamy sny, w których to widzimy Childa i to, co robił, gdy tutaj przebywał. Po drugie, sama forteca ma kilka niepisanych, ukrytych zasad, których pod żadnym pozorem nie wolno łamać. W takim razie oczywiście łamiemy je wszystkie jak leci. Doprowadza nas to do nocnego spotkania przy rurach z osobami, które okazują się być poniekąd podwładnymi Childa. No nieźle sobie skubany w tym więzieniu radził. Ci informują nas, że Tartaglia pewnego razu pobiegł w pewnym kierunku, bo podobno słyszał tam jakiś głos i od tej pory słuch po nim zaginął, a sam korytarz obecnie jest całkowicie zalany. Na całe szczęście znamy takiego jednego nurka i na całe szczęście też siedzi z nami w więzieniu. I tu kończy się akt trzeci. Głupio, prawda? Akt, który de facto powiedział nam jedynie, że wyczekiwana przez wielu Arlecchino wróciła do Fontaine, a Childe, który miał siedzieć w więzieniu, gdzieś się zapodział, no i jego zniknięcie owiane jest jeszcze większą tajemnicą niż początkowo można by przypuszczać. Oczywiście zostaliśmy też wprowadzeni w klimat samej fortecy i będzie nam to potrzebne w czwartym akcie questa, do którego teraz przejdźmy. Podczas gdy Freminet szykuje się do zanurkowania w zalanym korytarzu celem znalezienia śladów Childa, nasze poszukiwanie informacji i odkrywanie tajemnic fortecy trwa. Trafiamy do pielęgniarki Sigewinne, by tam troszkę przyszpiegować, a w tym samym celu kilka dni później udaje się tam Lynette. Okazuje się jednak, że gdy tam przybywamy, nigdzie nie możemy jej znaleźć. Znajdujemy natomiast informacje od samego Wriothesleya, które w dobitny sposób pokazują nam, że ten o wszystkich naszych poczynaniach wie i ma już ich dość. Konfrontacja z nim stawia Lyney'a w szachu, bowiem okazuje się, że Duke nie dość, że przytrzymuje Lynette, to jeszcze zamknął Fremineta głęboko pod wodą na zewnątrz samej fortecy, gdy ten sobie nurkował. Lyney, by móc uratować rodzeństwo, miałby przekonać Arlecchino do rozmowy z Wriothesleyem, lecz w sumie w zasadzie głównie dzięki wstawiennictwu Travelera, który odpowiada na kilka pytań Duke'a, sytuację udaje się załagodzić. No może pomogła też mała Sigewinne, strzelając w poddenerwowanego Lyney'a strzałką ze środkiem usypiającym. Do pomieszczenia dociera nagle Clorinde z nieprzytomnym Freminet. Okazuje się bowiem, że ten wykazuje symptomy sugerujące, że napił się on Primordial Water. Tak, dobrze słyszycie, tej samej Primordial Water, która potrafi rozpuścić mieszkańców Fontaine, tej, której Vacher użył do rozpuszczenia dziewczyn. Zapytacie więc pewnie, jak to się stało, że Freminet się nie rozpuścił. Ano wszystko zależy od stężenia wody, z jaką ma się styczność. Może kojarzycie jeszcze Sinthe, który to opracowany na bazie rozcieńczonej Primordial Water działał jak narkotyk. Nasz Freminet na całe jego szczęście też miał do czynienia jedynie z rozpuszczoną, rozcieńczoną Primordial Water, która to z niewiadomych na tamten moment przyczyn zmieszała się z wodą w korytarzu, w którym nurek nurkował. Tylko obecność Clorinde uratowała go przed śmiercią po tym, jak stracił przytomność pod wodą. Sytuacja staje się też troszkę napięta, no bo w końcu bycie zamkniętym głęboko pod, jak się okazuje, trującą i zabójczą wodą nie jest czymś, co wpisalibyśmy na listę rzeczy do zrobienia przed śmiercią. W związku z tym na naszą prośbę Wriothesley postanawia nas oświecić, a zarazem wtajemniczyć we wszystko to, co w samej twierdzy się dzieje. Jak się dowiadujemy, on sam nie ma pojęcia, co stało się z Childem i wiedząc, że i my oraz poniekąd ekipa Lyney'a bada tą sprawę, nie wtrącał się, licząc, że rozwiążemy to za niego.
Niestety sytuacja zaczęła wymykać mu się spod kontroli, gdy to zaczęliśmy więcej szperać przy temacie Forbidden Zone oraz dodatkowo pojawił się pewien problem z Primordial Water. Okazuje się bowiem, że zakazana strefa nie jest zakazana bez powodu, bowiem znajduje się tam pewien właz. Właz, pod którym znajduje się Primordial Sea, z którego stężenie wody w okolicznej zwykłej wodzie morskiej ostatnio znacząco się zwiększyło. Właz, który jeśli zawiedzie, poskutkuje to tym, co mówi przepowiednia. Wszyscy zostaną rozpuszczeni w wodzie. Ten właz, to miejsce, ta woda, to wszystko to sekret Egerii, którego mniej lub bardziej świadomie strzeżą wygnani ze społeczeństwa Fontaine mieszkańcy Fortress of Meropide. Wriothesley pokazuje nam też, jak szykuje się na wypadek tragedii, kiedy to właz w końcu nie wytrzyma. A bawi on się w biblijnego Noego, w sekrecie przed skazańcami budując statek, arkę, która to pozwoliłaby przetrwać istotom, które by się na niej znalazły. Nie powiem, troszkę mi wtedy zaimponował i mam nadzieję, że do tematu tego statku jeszcze dane będzie nam wrócić. A skoro mowa o wracaniu, to wracamy do Lyney, Lynette i Freminet, informując ich o tym, czego byliśmy świadkami. Następnego dnia dzieją się rzeczy, budzi nas alarm, a w całej fortecy wybuchła panika. Orientujemy się, że wszystkiemu winien jest właz, który najprawdopodobniej w końcu no nie może wytrzymać i tak też się dzieje. Metal puszcza, a do fortecy wbija się fala wody z Primordial Sea, która jest w stanie rozpuścić każdego mieszkańca Fontaine. Na całe szczęście Clorinde i Wriothesley są w stanie tymczasowo ją powstrzymać, a my udajemy się na powierzchnię sprowadzić Neuvilletta, który powinien być w stanie pomóc. Skutkiem tych działań jest to, że w jednym momencie będą działy się de facto dwie rzeczy. Na powierzchni ma miejsce przeurocze spotkanie Lady Furiny i Arlecchino, w którym my również bierzemy udział, a pod powierzchnią natomiast przybyły Neuvillette używa swoich mocy, by zatrzymać postępującą wodę i z powrotem odepchnąć ją do miejsca, z którego wystrzeliła. Jest on także w stanie założyć nową pieczęć, która na jakiś czas powinna rozwiązać problem. Nie mniej ciekawe rzeczy dzieją się na spotkanku. Tam Arlecchino, obserwując trzęsący się kubek, zdaje się orientować, co dzieje się pod powierzchnią wody. Zarzuca więc Furinie bezczynność w sytuacji, gdy mieszkańcom Fontaine grozi ogromne niebezpieczeństwo, na co Focalors odpowiada, że ma plan, tyle że dowiemy się o nim w swoim czasie. Arle pytają jeszcze o Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, szczególnie dopytując, po co Furinie tak ogromna ilość indemnitium skumulowana przez lata. Oczywiście ta nie udziela żadnej konkretnej odpowiedzi, jednak to, że w ogóle taka kwestia została poruszona, daje nam do myślenia. Arlecchino już po wyjściu ze spotkania łapie nas na pogawędkę. Dziękuje nam ona za opiekę nad jej dziećmi, mając tu oczywiście na myśli magiczno-nurkowe rodzeństwo, i zdradza nam parę ciekawych informacji. Przede wszystkim podejrzewa ona, iż Furina nie jest tym, za kogo się podaje. Przyznaje, że próbowała dokonać na niej zamachu celem pozyskania gnozy. Jednak nie dość, że okazało się, iż Furina gnozy nie posiadała, to Arle przyznaje też, że w jej oczach ta mała, bezbronna, zapłakana dziewczynka zupełnie nie wyglądała na Boga. Dodatkowo wyczuła jeszcze, że ciąży na niej jakaś klątwa. Później dodaje także, że opiera swoje przekonania na doświadczeniu zdobytym przez lata służby u prawdziwej Archonki. Według niej ani Furina, ani Neuvillette nie wyglądają na Hydro Archona. Na odchodne rzuca jeszcze, że w razie potrzeby chętnie będzie z nami współpracować, co w sumie jest miłą i jednocześnie podejrzaną odmianą jak na nasze relacje z Harbingerami.
Jak się później okazuje, przypuszczenia Arlecchino przynajmniej w połowie się potwierdzają. Faktycznie Neuvillette w rozmowie z nami przyznaje, że nie jest jedynie tym, za kogo się podaje. W rzeczywistości jest także Hydro Sovereignem, smokiem wody, a w zasadzie jego reinkarnacją. Zapytacie pewnie, czym jest ten Sovereign, więc śpieszę z krótką lekcją lore. Dawno, dawno temu całym światem władało siedem smoków żywiołów nazywanych właśnie Seven Sovereigns. Potem przybył sobie Primordial One, była wojna, którą smoki przegrały, a Primordial One stworzył niebo i ziemię dla dobra ludzkości. Jeśli zrobiliście drugi quest Nahidy albo oglądaliście moje podsumowanie najważniejszych wątków z tego questa, to wiecie, że takowym Sovereignem jest nie tylko spotkany tutaj Neuvillette, ale także Apep, który jest dendrosmokiem. No i w zasadzie to tyle. Ówczesny Hydrosmok nie przetrwał, więc jakiś czas później odrodził się właśnie jako Neuvillette. W to, dlaczego odrodził się w ludzkiej, a nie w smoczej formie, zamieszane są jeszcze Bathysmal Vishapy i wątki z Enkanomii, ale obecnie nie jest to aż tak istotne. Istotne jest natomiast to, co mówi nam zdaje się w kontekście gnozy. Kiedy Primordial One przybył do Teyvat i zapewne po tym jak wygrał wojnę ze smokami, zebrał ich część mocy, która obecnie stanowi podstawę władzy Archonów. Pada tu sformułowanie Archon's Authorities, które to nie bezpodstawnie interpretujemy, jakoby chodziło właśnie o moc zawartą w gnozach Archonów. Paimon pyta Neuvilletta jeszcze, czy mógłby powstrzymać przepowiednię, na co ten stwierdza, że przede wszystkim nie byłby w stanie wiele zrobić, jeśli Hydro Archon nie oddałby mu jego authority, w związku z czym sugeruje on, że powinniśmy jeszcze szukać innych rozwiązań. No i co? W zasadzie to tyle, jeśli chodzi o ważne rzeczy czwartego aktu Archon Questa Fontaine. A nie, czekajcie, chyba o czymś zapomniałem. Chociaż jeśli zapomniałem, to raczej nie było ważne. E, a, tak, Childe. E, zdaje się, że wszyscy o nim zapomnieli, podczas gdy ten dryfuje sobie gdzieś w głębinach Primordial Sea, a nad nim znajduje się wielkie, wielorybopodobne coś. Okej, i to zdecydowanie wszystko, jeśli chodzi o samo streszczenie. Niemniej jednak, biorąc pod uwagę małe zmiany w formacie tego typu filmów, chciałbym tutaj odnieść się i wyróżnić kilka istotnych elementów. Pojawiły się głosy w komentarzach, bym wyrażał na odcinkach swoje zdanie na temat danych questów, więc uwaga, robię to. Yy, no, były trochę kiepskie. Jasne, miały kilka świetnych momentów, jak chociażby cudne cutscenki i wszelkie interakcje Arlecchino oraz Furiny, aczkolwiek w mojej ocenie cała reszta była dość nudnawa. Co jednak istotnego z tych questów należy wynieść? No przede wszystkim to, że sprawa Archonki Fontaine nie jest taka prosta, jak mogłaby się na pierwszy rzut oka wydawać. Zakładając, że Arlecchino się nie myli, to w zasadzie nie mamy pojęcia, kto realnie jest obecnym Archonem Fontaine, o ile takowy w ogóle istnieje. Może całe Fontaine to jeden wielki spektakl, w którym nic nie jest takie, jak się nam wydaje. Podejrzana jest też kwestia klątwy, która według Arle ma ciążyć na samej Furinie. Nie mam bladego pojęcia, co to może oznaczać, ale stawiam, że ma to związek z zagmatwaną tożsamością Archona. Skoro wciąż o Arlecchino wspominam, to zdaje się, że też ważna dla naszej fabuły może być ta potencjalna kooperacja z Harbingerką. W końcu nasze cele są dość zbieżne, chcemy po prostu uratować Fontaine przed skutkami przepowiedni. Zapamiętajcie też, że Neuvillette zdecydowanie nie jest Hydro Archonem, bo po prostu jest reinkarnowanym pradawnym smokiem, a choć problem z Primordial Water pod fortecą został zażegnany, to jest to jedynie tymczasowe i kto wie, czy zaraz nie powróci. Jeśli jednak tak ma się stać, to ja mocno liczę na wykorzystanie statku budowanego przez Wriothesleya.
Skoro już nam go pokazano, no to głupio by było teraz o nim zapomnieć. Do czego będzie potrzebna ogromna ilość zgromadzonego Indemnitium, jaki plan ma Furina, o ile jakikolwiek ma, no i gdzie znajduje się Hydrognoza? To pytania na przyszłość, a zarazem ważne, niedopowiedziane wątki, które rozpoczął ten quest i pozostawił je bez odpowiedzi, dlatego także o nich pamiętajcie. A, no i nie zróbcie tego co wszyscy inni, wy nie zapomnijcie o Tartaglii, który gdzieś tam sobie pływa i może w końcu jego wątek troszkę zostanie wyciągnięty na wierzch. Został nam zatizowany już na samym początku Fontaine, gdy to Tartaglia miał problem z wizją, potem go zamknęli, a potem zniknął, więc w sumie fajnie by było wiedzieć, o co do końca tutaj chodzi. Może dostaniemy więcej informacji na temat samego Abyssu, jego przeszłości, Skirk. Ja szczerze mówiąc mocno na to liczę. A ode mnie to już definitywnie wszystko. Dajcie znać, czy taka forma streszczeń bardziej wam się podoba niż ostatnie streszczenia Fontaine, a ja się z wami żegnam i słyszymy się już niebawem w kolejnych odcinkach, a może i na cotygodniowych poniedziałkowych streamach, na które serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, bye!